Witajcie. Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek z serii o winach. Chcę zrobić, chcę dzisiaj nastawić wino rodzynkowe z domieszką daktyli i z domieszką fig. I teraz tak, tutaj mam rodzynki różne. Jedne są takie większe, jedne są mniejsze. Tych rodzynek mam pięć kilogramów. Będę robił nastaw wina na, dwa, na piętnaście litrów wina w takim baloniku piętnastolitrowym. I mam tutaj te pięć kilogramów rodzynek. Yy, mam figi, figi suszone, jeden kilogram. Wszystko naturalnie jest suszone. Na opakowaniu, na opakowaniu pisze, że są suszone w sposób naturalny. Te figi, mam ich kilogram i mam około trzysta do czterystu gramów daktyli bez pestek. Pest, te daktyle i te figi pokroję sobie w mniejsze, na mniejsze kawałki, a rodzynek nie trzeba kroić. I najpierw sobie tak, sparzę sobie rodzynki, czyli zagotuję wodę, zaleję je wrzątkiem. W sumie do tych pięciu kilogramów rodzynek, kilograma fig i te trzysta do czterystu gramów tych daktyli będę używał około dziewięciu litrów wody. Teraz sobie wrzątkiem to zalewam, żeby te rodzynki napuchły. Muszę jeszcze dogotować tej wody. Okazuje się, że tych fig jest dość sporo. Ten kilogram, ale po pokrojeniu objętościowo wychodzi więcej. I zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Zalane jest to wrzątkiem. Dalej będę kroił jeszcze te figi. Ale może te wino nazwiemy figowo-rodzynkowo-daktylowe, bo, bo te figi dadzą pewnie aromat, ale to zobaczymy w trakcie. Dalej kroję. Do tego jeszcze potrzebujemy cytryny między cztery a sześć. Ja zastosuję cztery cytryny, sok z czterech cytryn, kilogram cukru rozpuścimy w gorącej wodzie, zagotujemy, pogotujemy ze dwie trzy minuty, żeby zrobić taki ulub. Ja będę miał półtora litra wody, kilogram cukru, ale to nie ma znaczenia, dlatego że tutaj już dałem pięć i pół litra wody. Tutaj dam półtora, to już będzie siedem i jeszcze dwa litry przygotowanej wody wystudzonej do wiaderka fermentacyjnego będziemy uzupełniać. To wszystko przesypiemy za chwilę. Teraz robię ten syrop cukrowy, ulub. W garnku trochę pogotuję i sok z czterech cytryn. Do tego jeszcze będziemy mieli drożdże winne z pożywką, z, z częścią pożywki. Ja sobie przygotowałem dwa dni temu, po to, żeby one już zaczęły pracować. Drożdże szlachetne do win, akurat z rodzynek, daktyli, takich mocnych win, bo ja tutaj powyżej czternaście procent chcę osiągnąć do siedemnaście osiemnaście.
Takie winko, słuchajcie, warto zrobić sobie w takim wiaderku fermentacyjnym. Wiaderko fermentacyjne ja mam z kranikiem, który potem się może nam przydać do napełniania butelek na przykład, do zlewania z nad osadu, jeśli tego osadu będzie już mniej. Takie wiaderko ma pokrywkę z rurką fermentacyjną. Można sobie go kupić, możecie poszukać na internecie, są różne firmy. Ja mam dwudziestopięciolitrowe. I, i teraz ten mój nastaw, yy, znaczy te rodzynki, figi i daktyle, które były zalane wrzątkiem, one już trochę napęczniały, zostały sparzone. Tu mam przygotowany ulub, jeszcze syrop z cukrem, czyli woda z cukrem, taki syrop powstał cukrowy i teraz to wszystko wymieszam w tym wiaderku. Jeśli się Wam okaże, tak jak mnie, że Wam rodzynki i te pozostałe owoce wypiły y, tą wodę, no to zobaczcie, mi mam, te, mam teraz dwanaście i pół litra. Teraz będę musiał uzupełnić jeszcze wodą do około szesnastu litrów y, tego nastawu. piętnaście, szesnaście, żeby tak było. Więc muszę iść wodę przygotować. Doleję. Oczywiście wystudzone. Jak temperatura będzie miała tego nastawu około trzydzieści stopni, to dodam moją matkę drożdżową, taką, y, tych drożdży szlachetnych. Wymieszam, zakryję tym, tą pokrywką, ona jest dość szczelna. Naleję wody i zostawię ten nastaw na około miesiąca. Mój nastaw już jest gotowy. Wyszło tego piętnaście i pół litra. Teraz sobie to zamknę i naleję wody i za miesiąc ciąg dalszy.